Ta Ewangelia jest dobrą nowiną dla tych wszystkich, którzy są gotowi uznać siebie za paralityka, człowieka sparaliżowanego, albo jak chce tekst oryginalny, lunatyka. Człowieka, który według sprawozdania ojca raz był rzucany w ogień, a raz w wodę. Nie? To jest taki symboliczny opis takich zachowań, które my, myślę, że wielu z nas zna ze swojego własnego doświadczenia, takiego dwubiegunowego zachowania. Tak? Raz jestem zachwycony sobą, swoim życiem, tym, co, co robię i dziwię się, że inni się tym nie zachwycają, nie? A już zaraz, tego samego dnia, mija trochę czasu i stan się zmienia. Nie? Jestem przygnębiony, jestem trochę rozczarowany sobą, czasami wręcz mam wobec siebie jakiś, jakiś wstręt, nie? To takie doświadczenia mamy, <clears throat> takiej dwubiegunowego postępowania, przechodzenia z jednego ekstremum do drugiego, ogień i woda. I lekarstwem na tą chorobę, na takie lunatyczne zachowanie jest według Ewangelii, jest wiara. Nie? Wiara. Wiara, jest wiele określeń, ja lubię takie. Wiara jest to spojrzenie, patrzenie na własne życie, na życie innych ludzi, na świat oczyma Boga. Wiara to jest dar, który Pan Bóg daje człowiekowi, dając mu udział w, w jego patrzeniu, w jego spojrzeniu. Nie? Kiedyś święty Franciszek powiedział w, do swoich współbraci w upomnieniach takie kapitalne zdanie. Powiedział: człowiek jest tym tylko, czym jest w oczach Bożych i niczym więcej. Człowiek jest tym tylko, czym jest w oczach Bożych i niczym więcej. To znaczy, prawda o tym, kim jestem, prawdą o tym nie jest to, co ja sam o sobie myślę, czy inni o mnie myślą. Prawdą o mnie jest to, jak myśli, jak, co mówi, jak patrzy na mnie Pan Bóg. Dlatego tak ważne jest, żeby mieć udział, żeby mieć wiarę, znaczy takie spojrzenie na siebie. I to leczy. Nie? Jezus się gniewa <clears throat> w tej Ewangelii, używa takich słów bardzo mocnych. Mówi: plemię niewierne i przewrotne. Jak długo mam być z wami? Nie? No, myślę, że gniew jest skierowany do uczniów, nie do tego ojca, który robi wszystko, co, co możliwe, żeby ratować syna, ale wobec uczniów, którzy już są z nim jakiś czas i wydaje się, że niczego nie rozumieją, nie? Wszystko traktują przewrotnie.
Kiedy potem go pytają, pytają Jezusa, dlaczego my nie mogliśmy jakoś poradzić sobie w tej sytuacji, Jezus mówi: z powodu waszej niewiary. Tu tłumaczenie jest trochę niewierne. W tekście greckim nie ma <clears throat> małej wiary, tylko niewiara. Nie? Bo wiara, z wiarą jest trochę tak jak z, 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 z ciążą. Nie, nie można być trochę w ciąży. Nie? Jest się albo w ciąży, albo nie. Albo się ma wiarę, albo nie ma. Ta ciąża jest zaawansowana, wiara może być już bardziej lub mniej dojrzała, ale, ale ona jest albo jej nie ma. Jezus mówi do swoich uczniów: wy nie macie wiary. Nie? Nie macie wiary, bo potem mówi, gdybyście mieli wiarę tak małą, tak, tak ledwie dostrzegalną jak ziarnko gorczycy, wtedy powiedzielibyście górze, żeby się przesunęła. Nie? To określenie o, nie chodzi o, o to, że, że wiara ma robić rzeczy spektakularne, takie na pokaz. Nie, przesuwanie góry to znak, symbol czynienia rzeczy niemożliwych. Nie? Są takie rzeczy, które wydają nam się niemożliwe w naszym życiu. Nie? Na, na przykład e, przebaczenie, nie? Na przykład e, powiedzenie prawdy albo proszenie o przebaczenie. Nie? Nigdy tego nie powiem, nigdy nie powiem prawdy, bo to mnie e, uniży, bo to mnie... E, Nie mogę, nie potrafię. No właśnie po to jest wiara, żeby robić rzeczy niemożliwe, żeby przenosić góry. Nie? A jeżeli tego nie potrafię, mówi Jezus, to nie masz wiary. No dobrze, ale ja chodzę do kościoła, ja się modlę. No, jesteś człowiekiem religijnym. Religia jest, daje pewną pociechę. Czasami spycha coś na, na później. No, w niebie wszystko będzie możliwe. Ale jest bezradna wobec naszej rzeczywistości. A wiara przenosi góry. Czy to jest dobra nowina? Odkrycie, że nie mam wiary? Oczywiście. Dlatego, że jeżeli dzisiaj widzę, że jestem, nie mam wiary, to trzeba jej szukać, to trzeba o nią prosić. Boga i Kościół. Nie? Doświadczenie, poznanie siebie i doświadczenie swojej bezsilności jest bardzo dobrym początkiem wiary. Amen.